Stamos Germany Basic to linia produktów charakteryzująca się niską ceną przy zachowaniu wysokiej jakości. Urządzenia te doskonale nadają się do wykonywania robót remontowych czy drobnej produkcji. Idealne dla hobbystów. Stamos Germany Pro Series to seria urządzeń ze wzmocnioną konstrukcją oraz mocniejszymi elementami odpowiadającymi za wydajność. Pozwala to na użytkowanie spawarek w cięższych warunkach pracy. Przedstawiamy urządzenia wielofunkcyjne S-MULTI linii Basic oraz Pro produkcji Stamos Welding Group. Są to produkty wysokiej jakości, o solidnej konstrukcji i bardzo prostej obsłudze. Wieloprocesowe urządzenia S-MULTI linii Basic oferują możliwość spawania w trybie TIG, MMA oraz cięcia łukiem plazmowym. Zarówno w linii Basic, jak i w linii Pro oferujemy po dwa modele, różniące się parametrami, aby każdy mógł dopasować urządzenie do swoich potrzeb. W serii Pro użyto elementów o zwiększonej obciążalności oraz zwiększono walory użytkowe poprzez zastosowanie 8-metrowych przewodów. Funkcje urządzeń: MMA – spawanie elektrodą otuloną, TIG-DC – spawanie stali węglowych i nierdzewnych, przecinarka – cięcie łukiem plazmowym. Urządzenie posiada możliwość spawania w trybie TIG. Urządzenie posiada możliwość spawania w trybie MMA. Urządzenie posiada możliwość cięcia łukiem plazmowym.
Urządzenia S-MULTI to maszyny, które znajdą zastosowanie w warsztatach rzemieślniczych i małych firmach, zapewniając dużą wydajność i funkcjonalność. Mnogość procesów obsługiwanych przez urządzenia sprawia, że usprawnią one pracę w każdym warsztacie. Wyposażenie. Uchwyt spawalniczy MMA, uchwyt spawalniczy TIG, uchwyt do cięcia plazmą, kabel masowy, maska spawalnicza, szczotka, młotek. Spawarka jest solidnie i bezpiecznie pakowana do wysyłki. Posiadamy własny serwis. Gwarantujemy obsługę gwarancyjną i pogwarancyjną. Czekamy na Państwa zamówienia i dodatkowe pytania. Serdecznie zapraszamy.